Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś odcinek specjalny, gdyż mamy dedykację, a dzisiejsze zdrapeczki dedykujemy kanałowi Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz, czyli Kini i Łukaszowi. Kinia z Łukaszem dali nam wsparcie kanału, za które bardzo gorąco Wam dziękujemy, kochani. I aby się Wam chociaż troszkę odwdzięczyć, dedykujemy dla Was odcineczek z maluszkami, bo wiemy, że bardzo je lubicie. Także, kochani, my tu się zaraz podzielimy z drapeczkami i bez żadnej rywalizacji wydrapiemy tutaj coś fajnego. Także my Wam jeszcze raz bardzo dziękujemy, bo dzięki Wam powstaje właśnie ten odcinek. A więc zaczynajmy!
To ja zaczynam super trzynastką. Numerek 6. No i szukamy tej trzynastki. A mamy 14, 34, 12,
No, bliziutko byłeś.
27, 58, 51 i mamy szesnastkę na końcu. Mamy F, F i B, czyli u mnie puścior.
No to teraz moja trzynastka, ja mam z numerkiem 59 i szukamy tej trzynastki. A mamy 59, 21, tutaj również to nie jest trzynastka. Dalej jej nie widać, chociaż tutaj już jesteśmy troszkę bliżej. I na końcu 22, więc tutaj również się nie udało. A kontrolne C i A, czyli różne. Niestety trzynastki nie były szczęśliwe.
To teraz pensja numer 93, moja ulubiona.
I mamy 17. Właśnie dlatego moja ulubiona. Bo łatwo jest kontrolne. No i proszę bardzo. I 23. A mamy 16, pensję 30, 21, 25 i 33. Mamy C i R.
No to może moja pensja będzie szczęśliwsza z numerkiem 98, czyli już prawie schyłek paczki. I jedziemy. No tutaj faktycznie jest łatwo wstrzelić się w te kontrolne. I my tu mamy 25 i druga nasza liczba to 19. I tych liczb szukamy. A mamy 26, pensja 20, no bliziutko, bliziutko, 17, trójeczka i na końcu 31, także niestety się nie udało. O, a ja nie mam tej kontrolnych, jest jedna A i drugiej będziemy szukać, pewnie gdzieś tutaj będzie. Tak, A, F, R, czyli tu zdrapeczkę mamy pustą.
No to dalej mamy miętową kasę numer 30 i szukamy wygrywających liczb. A wygrywa nam 51 i 49, także blisko siebie. A mamy 32, 28, 47, 48, blisko. A dalej mamy 16, 46, 44 i na końcu mamy 22, czyli puścior. Tu mamy K A druga gdzie będzie? Tak jest. K i M.
No to teraz moja miętóweczka z numerkiem 20. Ja teraz zmienię taktykę i będę sobie tak drapała, a wygrywają u mnie 39 i 37, dwie trzydziestki. A mamy 21, 28, o jest 30, ale 2, 55 i poniżej 23, 19, 16 i na końcu 18. Także tutaj również wygranej nie mamy. I kontrolne różne.
No to dalej. Super 7 w kolorze niebieskim z numerem 57. I szukamy siódemek, najchętniej takich czerwonych, która mnoży nam razy 2. A mamy, zaczynamy ósemką. Mamy czwórkę, mamy trójkę, mamy dziewiątkę, dwójkę, piątkę i na końcu mamy szóstkę. Także kolejny puścior. Kontrolne mamy gdzieś tu. O, mam G, L, Q.
No to ja dla odmiany siódemeczkę w kolorze różowym z numerkiem 53 i reguły te same co w Micha zdrapce. Siódemeczki szukamy. A mamy czwórkę, dwójkę, szóstkę, dziewiątkę, trójkę i jest siódemeczka, i jest siódemeczka. Także Michu, brawo dla mnie, bo jest wygrana. A pod siódemką nic nie ma. Jest 4 złote. Fajnie. Także kontrolne literki.
Literki D. Także fajnie, bo wpadła wygrana i to 4 złote.
No to ja idę w twoje ślady. Też mam różową z numerem 60. No to ja też poproszę te siódemki. A mamy 4, 2, 6, 8. No parzyście lecimy. 3, 5. To co? Na koniec siódemka? No nie tym razem. Mamy dziewiątkę. I kontrolne mamy T, A, F.
No to w takim razie moja ostatnia zdrapeczka. Teraz siódemeczka niebieska z numerkiem 88. I teraz jedziemy. Szukamy oczywiście siódemeczki. A mamy dziewiątkę, szóstkę, trójkę, dwójkę, piąteczkę, ósemkę i na końcu dali nam czwórkę. Także tutaj mamy zdrapkę niestety pustą, kontrolne to potwierdzają. I cóż, podsumowanie. W dzisiejszym drapingu wpadła nam wygrana i była to mocna czwórka w Super Siódemce. Także kochani, my Was bardzo serdecznie pozdrawiamy. Jeszcze raz dziękujemy Kini i Łukaszowi za wsparcie nas. Przypominamy jeszcze, że Kinia z Łukaszem prowadzą kanał zdrapkowy, który się nazywa Co mi zrobisz, jak mnie zdrapiesz? I serdecznie zapraszamy do nich na ich kanał. A tymczasem już się z Wami żegnamy. Pozdrawiamy Was serdecznie. Dziękujemy Wam, że jesteście i do następnego, kochani. No to pa!
Pa.